Norbi, znany z długoletniego prowadzenia programu Koło Fortuny, po swoim zwolnieniu z tej roli nie próżnował. W najnowszym wywiadzie dla Show News ujawnił, że planuje powrót na plan teleturnieju, choć tym razem w innej roli. Szczegóły tej nowej funkcji nie zostały jeszcze dokładnie wyjaśnione, jednak Norbi z entuzjazmem mówi o swoich przyszłych zadaniach w telewizji. Podczas rozmowy Norbi podzielił się także swoimi wrażeniami na temat nowych prowadzących Koło Fortuny, Agnieszki Dziekan i Błażeja Stencla. Pomimo że stracił pracę, którą sam pełnił przez wiele lat, Norbi wyraził pozytywną opinię na ich temat. Obejrzałem we wrześniu odcinek Koła Fortuny i dla mnie spoko. Bardzo przyjemni ludzie, komentował. Przewrotność losu w mediach często wiąże się z koniecznością szybkiego dostosowania do nowych warunków. Norbi wykorzystuje ten czas na poszukiwanie alternatywnych źródeł dochodu. Nie ujawnił dokładnie, jakie nowe ścieżki kariery eksploruje, ale z jego wcześniejszych wypowiedzi wynika, że nie ogranicza się tylko do świata telewizji. W wywiadzie wspomniano, że próbuje różnych sposobów na utrzymanie, co może sugerować zaangażowanie w projekty internetowe lub inne media. Norbi, znany ze swojej długiej kariery w mediach, kontynuuje dynamiczne działania po opuszczeniu telewizji polskiej. Po wielu latach pracy jako prowadzący popularnych programów, artysta znalazł nowe miejsce w branży telewizyjnej, tym razem w Silver TV, stacji internetowej skierowanej do dojrzałej publiczności, emitującej treści na platformie YouTube. Jego zaangażowanie w rozwijanie kanału na YouTube, skierowanego do osób powyżej 50 roku życia, pokazuje jego zdolność do adaptacji i skierowanie swojej kariery w nowe obszary. Norbi nie tylko przenosi swoje doświadczenie telewizyjne do internetu, ale także wykorzystuje swoje umiejętności jako prezenter na żywo, prowadząc różnorodne imprezy i występy, które stanowią dla niego dodatkowe źródło dochodu. Poza tym niemal co weekend prowadzę jakąś imprezę lub gram występ, więc cały czas się kręci, komentuje artysta, podkreślając swoją aktywność zawodową poza ekranem. Interesujące jest to, że Norbi planuje także powrót do gmachu TVP na prywatną wizytę. W grudniu zamierza odwiedzić swoją dawną redakcję w czasie kręcenia programów, by spotkać się ze znajomymi i wypić herbatkę. To pokazuje, że mimo zmiany ścieżki kariery, nadal utrzymuje dobre relacje z byłymi współpracownikami i nie stroni od telewizji, która była jego zawodowym domem przez wiele lat.